Cześć! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o jednym z tematów, który fascynuje ludzi na całym świecie. Jak przyciągać pieniądze i obfitość do swojego życia. Czy to możliwe? W jaki sposób nasze myśli, działania i podejście do finansów mogą wpłynąć na naszą rzeczywistość? W tym odcinku dowiesz się o najskuteczniejszych technikach przyciągania bogactwa, od duchowych praktyk po konkretne narzędzia, które możesz zastosować w codziennym życiu. Zostań z nami do końca, bo każda z tych metod może zmienić Twoje podejście do pieniędzy. Zanim przejdziemy do konkretnych technik, warto zrozumieć podstawy. Czym jest prawo przyciągania? Prawo przyciągania mówi, że nasze myśli mają moc przyciągania tego, o czym najczęściej myślimy. Jeśli ciągle martwimy się o brak pieniędzy, wysyłamy sygnał, że brak to nasza rzeczywistość. I wtedy przyciągamy więcej trudności finansowych. Z kolei, jeśli skupimy się na obfitości, zamożności i możliwościach, które mogą pojawić się w naszym życiu, otwieramy się na więcej pozytywnych finansowych okazji. W praktyce oznacza to, że musisz dostosować swoje myślenie i zmienić przekonania o pieniądzach. Więc jak to zrobić? Przejdźmy do konkretów. Pierwszym krokiem do przyciągania bogactwa jest zmiana swoich przekonań o pieniądzach. Wiele osób nosi w sobie przekonania, które blokują ich przepływ finansowy. Czy kiedykolwiek usłyszałeś stwierdzenia typu pieniądze są źródłem zła, trzeba ciężko pracować, żeby je zarobić, albo bogaci ludzie są chciwi? Takie myśli są w rzeczywistości wielkimi barierami. Jak to zmienić? Zacznij od afirmacji, czyli pozytywnych stwierdzeń, które programują Twój umysł na sukces finansowy. Przykłady afirmacji. Pieniądze przychodzą do mnie łatwo i bez wysiłku. Jestem wart bogactwa i obfitości. Pieniądze są narzędziem, które pozwala mi spełniać moje marzenia. Powtarzaj je codziennie, najlepiej rano i wieczorem, aż staną się częścią Twojego myślenia. Zauważysz, jak stopniowo Twoje nastawienie do pieniędzy zacznie się zmieniać. Kolejnym potężnym narzędziem przyciągania pieniędzy jest wizualizacja. To technika, w której wyobrażasz sobie swoje życie pełne obfitości, z taką dokładnością, jakby to już było rzeczywistością. Znajdź spokojne miejsce, zamknij oczy i wyobraź sobie swoje wymarzone życie. Jak wygląda Twój dom? Jakie masz konto bankowe? Co robisz na co dzień, kiedy pieniądze nie są problemem? Spróbuj poczuć emocje związane z tym sukcesem finansowym. Radość, spokój, pewność siebie. Nasz mózg nie potrafi odróżnić rzeczywistych doświadczeń od tych, które intensywnie wizualizujemy.
Dlatego, kiedy regularnie wyobrażasz sobie życie w bogactwie, zaczynasz zmieniać swoje podświadome przekonania i przyciągasz okoliczności, które doprowadzą cię do tego stanu. Jednym z kluczowych elementów przyciągania obfitości jest wdzięczność. Skupianie się na tym, co już masz, otwiera cię na więcej. Kiedy wyrażasz wdzięczność, wysyłasz wszechświatowi sygnał, że doceniasz to, co jest w twoim życiu, a on odpowiada, dając ci więcej. Codziennie rano zastanów się, za co możesz być wdzięczny, nawet za najmniejsze rzeczy. Może to być dach nad głową, jedzenie, które masz na stole, możliwość rozwoju. Dzięki temu zaczynasz myśleć w kategoriach obfitości, a nie braku, co przyciąga więcej dobrobytu. Wszystkie afirmacje, wizualizacje i wdzięczność są ważne, ale nie przyniosą efektów, jeśli nie połączysz ich z działaniem. Prawo przyciągania nie oznacza, że wystarczy usiąść i czekać na pieniądze, które spadną z nieba. Musisz podjąć działania, które zbliżą cię do twoich celów finansowych. Zastanów się, co możesz zrobić już teraz, aby poprawić swoją sytuację finansową. Może to być rozpoczęcie nowego projektu, zainwestowanie w rozwój nowych umiejętności, szukanie dodatkowych źródeł dochodu. Kluczem jest konsekwentne podejmowanie kroków, które przybliżają cię do sukcesu. Wszechświat odpowiada na twoją intencję, ale potrzebuje twojej inicjatywy, aby to zrealizować. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że otaczanie się ludźmi, którzy mają negatywne podejście do pieniędzy, wpływa na twoje myślenie? Jeśli słyszysz narzekania na finanse, krytykowanie bogactwa lub negatywne stwierdzenia na temat sukcesu, zaczynasz wierzyć, że to jest twoja rzeczywistość. Aby przyciągnąć pieniądze, otaczaj się ludźmi, którzy mają pozytywne podejście do finansów. Szukaj mentorów, którzy osiągnęli sukces, ludzi, którzy wierzą w obfitość i inspirują cię do myślenia w sposób, który przyciąga bogactwo. Twój krąg społeczny ma ogromny wpływ na twoje przekonania i działania. Na koniec chciałabym przedstawić kilka praktycznych narzędzi, które mogą pomóc ci w przyciąganiu pieniędzy. Tablica marzeń. Stworzenie fizycznej lub cyfrowej tablicy, na której umieszczasz obrazy i hasła związane z twoimi celami finansowymi. Medytacja finansowa. Medytacja, w której koncentrujesz się na obfitości i przyciąganiu pieniędzy. Journaling. Zapisuj swoje cele finansowe, uczucia związane z pieniędzmi i postępy w osiąganiu bogactwa. To pomaga utrzymać cię na ścieżce do sukcesu. Każda z tych technik działa na zasadzie budowania odpowiedniego nastawienia i utrzymywania uwagi na celu, jakim jest finansowa wolność. Przyciąganie pieniędzy to kombinacja odpowiedniego myślenia, pozytywnych emocji i konkretnych działań.
Prawo przyciągania działa, kiedy połączysz zmianę przekonań, wizualizację, wdzięczność i codzienne działanie. Pamiętaj, że kluczowym elementem sukcesu jest również cierpliwość. Proces przyciągania pieniędzy nie zawsze przynosi natychmiastowe rezultaty, ale konsekwencja i wiara w swoje działania są niezbędne. Z każdym krokiem, który podejmujesz, zbliżasz się do swojej finansowej wolności. Zachęcam Cię, abyś wypróbował przedstawione techniki w swoim życiu. Zobacz, jak pozytywne myślenie i działania mogą zmienić Twoje podejście do pieniędzy i przyciągnąć obfitość. Ostatnim krokiem jest regularna refleksja nad swoim postępem. Co działa, a co nie. Jakie emocje i przekonania możesz jeszcze przepracować. Rób to co najmniej raz w miesiącu. Zrób sobie przerwę, zastanów się nad swoimi osiągnięciami i wprowadź ewentualne zmiany w swoich praktykach. Możesz prowadzić dziennik, w którym zapisujesz swoje przemyślenia, postępy oraz cele. Dzięki temu zyskasz lepszy wgląd w swoje podejście do finansów i zobaczysz, jakie zmiany są potrzebne, aby przyciągać jeszcze więcej obfitości. Dziękuję, że byliście z nami. Mam nadzieję, że przedstawione techniki pomogą Wam w przyciąganiu pieniędzy i obfitości do Waszego życia. Pamiętajcie, że zmiana myślenia to klucz do sukcesu. Zachęcam Was do podzielenia się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jakie techniki już stosowaliście? Jakie zmiany zauważyliście w swoim życiu? Nie zapomnijcie również subskrybować naszego kanału i klikać dzwoneczka, aby być na bieżąco z nowymi filmami o rozwoju osobistym i przyciąganiu obfitości. Do zobaczenia w następnym odcinku.